Aspirant Adrian Książek, Wydział Operacyjny Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze.
Ale doszło wam w ostatnim czasie tych obowiązków. Granica, teraz szpital. Co tutaj się odbywa?
No, w związku z pytaniem cały czas działamy. W chwili obecnej na prośbę Powiatowego Centrum Zdrowia, pani prezes oraz Zarządzania Kryzysowego pomagamy w rozłożeniu namiotu jako polowe miejsce przyjęcia chorych na wniosek szpitala, więc tutaj nasze działania polegają tylko na realizacji pomocy w rozłożeniu namiotu oraz użyczenia sprzętu, agregatu oświetleniowego, jak również nagrzewnicy w celu utrzymania odpowiedniej temperatury w namiocie.
No właśnie.
No taki jest tego zamysł. My służymy pomocą sprzętem, więc nasz sprzęt może działać również w sytuacji, w której będzie konieczność oświetlania i ogrzewania namiotu bez zasilania zewnętrznego, natomiast szpital jest przygotowany do tego, aby też służyć pomocą w zasilanie w energię elektryczną z pobliskiej izby przyjęć.
Wiemy, co tutaj się będzie odbywało w tym miejscu?
No te pytania nie do nas, proszę kierować je do Powiatowego Centrum Zdrowia, natomiast my jesteśmy tu od strony logistycznej w celu przygotowania i użyczenia sprzętu dla pomocy ludziom.
Ilu strażaków i jak długo będziecie montować ten namiot?
No w chwili obecnej prowadzimy ciągle montaż tego namiotu, uwzględniając warunki pogodowe. Musimy sprawdzić, czy przy naporze silnego wiatru ten namiot nie będzie się przemieszczał, więc ciężko powiedzieć, jak długo te działania będą trwały. Namiot jest wypożyczony, więc próbujemy go tutaj dopasować do terenu i ukształtowania pobliskiej zabudowy, aby to wszystko współgrało oczywiście na polecenie i zgodnie z pracownikami Powiatowego Centrum Zdrowia. Dzisiaj tutaj działa cała zmiana, w chwili obecnej 8 osób, które z jednostki ratowniczo-gaśniczej, jak i z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej no, działają, aby ten namiot jak najszybciej rozłożyć.
Mhm. Mamy pandemię. Wy jako ratownicy, jako strażacy jesteście szkoleni, uczeni w tym kierunku. Jak sobie radzicie w tych okolicznościach? Bo na pewno doszło wam wiele, wiele obowiązków.
No, naszym zadaniem, jak i w czasie pandemii, tak i poza nią, są działania z zakresu różnych dziedzin, jakie dotyczą Państwowej Straży Pożarnej, ale również i działań z zakresu ratownictwa medycznego. No, staramy się być przygotowani na bieżąco, cały czas dysponujemy sprzętem ochrony osobistej w sytuacjach zagrożenia, jeżeli mamy do czynienia z osobą z podejrzeniem, no, uzbrajamy się w taki sposób, aby ratownikom nie zagrażało niebezpieczeństwo zarażenia się. I tutaj nasze postępowanie, nasze działania są kierowane przede wszystkim na jak najlepsze, kompleksowe udzielanie pomocy osobom poszkodowanym, ale również i jak najlepsza ochrona ratowników, aby wszyscy bezpiecznie wrócili do jednostki i z powrotem mogli działać i służyć ludziom.
Nasi strażacy służą również na przejściu granicznym. To też taki nowy element wyjątkowy, którego do tej pory nie było przecież.
No, od początku, kiedy rozpoczęły się działania na granicy, służyliśmy swoją pomocą, tak jak tutaj, tak i tam logistyczną, działając w zakresie zaopatrzenia logistycznego, namiot, nagrzewnica, oświetlenie, pomoc innym służbom. Natomiast doszły obowiązki jeszcze związane z kontrolą osób przejeżdżających przez granicę i tutaj cały czas 24 godziny na dobę ratownicy razem z innymi służbami służą na przejściu granicznym. Jest to trudna sytuacja dla naszej jednostki logistyczna, ponieważ zapewnienie ludzi w jednostce ratowniczo-gaśniczej jednocześnie na granicy no, wymaga zmian kadrowych, przesunięć na zmianach służbowych i no, w tym przypadku, jak wiele osób mówi, no my też nie możemy mieć urlopów, te nasze wolne zostało skrócone, nasze zmiany służbowe są bardzo dopasowane do tego, abyśmy mogli jak najskuteczniej zapewniać te zmiany służbowe na tych miejscach, na których mamy obowiązek służyć.